Wypadł nasz zawodnik.
Głównego dzisiejszych zawodów firmy Fitness Authority.
Zobaczymy. Trzymam też kciuki. Zazdroszczę ci, Krzysiu, optymizmu. Chciałbym być tak optymistycznie nastawiony jak ty. No, chyba tyle szczęścia aż nas nie spotka na tych debiutach.
Miejsce szóste
Nie, nie,
No zatem
zajął zawodnik z numerem
medal powinien być.
posłuchajmy.
osiemdziesiąt pięć Dominik Czornak z Krakowa.
osiemdziesiąt pięć to Dominik Czornak i dla niego miejsce szóste w finale kategorii osiemdziesiąt kilogramów. A my bacznie oglądamy zawodnika z numerem sto pięćdziesiąt cztery, to Robert Proniewicz, Klub Sportowy Paco.
Ja mówię, nie dałem wejścia do finału.
Na miejscu piątym uplasował się zawodnik z numerem sto dwadzieścia pięć Sebastian Suchomski z klubu Violetta Bydgoszcz.
Arek też konspiracyjnie patrzy na nas.
Miejsca w tej chwili takie zawodnicy zajmują, jak w kolejności przystępowali do rywalizacji, a to by oznaczało, że pozycja czwarta dla Karola Kasprzaka ze Starachowic.
Na miejscu czwartym uplasował się zawodnik z numerem sto pięćdziesiąt siedem Konrad Sowisz z miejscowości Świętoszewko.
Wiemy już na pewno jedno, że Klub Sportowy Paco zdobywa w tym momencie drugi medal podczas dzisiejszych zawodów. Ja wierzę, że teraz nie padnie nazwisko naszego reprezentanta Roberta Proniewicza.
Została nam trójka najlepszych zawodników.
Miejsce trzecie dla...
Miejsce trzecie zajął zawodnik z numerem sto pięćdziesiąt cztery Robert Proniewicz z klubu Paco Lublin.
sto trzydzieści. Trzecie miejsce, udało się, jest miejsce na podium. Ja stawiałem troszkę wyżej, może druga lokata, a nawet pierwsza, ale jest medal brązowy. Wielkie brawa dla Roberta Proniewicza.
O nie, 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 nie zgodzę się.
Miejsce drugie zajął zawodnik z numerem sto trzydzieści Karol Kasprzyk z Starachowic.
I wiemy już, że pierwsze miejsce zdobył zawodnik z numerem sto sześćdziesiąt trzy Sebastian Macek, Piekary Śląskie. Ja tylko przypomnę, Robert Proniewicz to zdobywca drugiego medalu dla klubu sportowego Paco dzisiejszego dnia wcześniej, w porannej sesji.
Zwycięzcą kategorii kulturystyka mężczyzn osiemdziesiąt kilogramów na debiutach dwa tysiące trzynaście został Sebastian Macek z Piekar Śląskich.
Miejsce drugie w kategorii kulturystyka klasyczna, sto osiemdziesiąt centymetrów, zdobył Maciej Frelikowski. A my już znamy komplet medalistów. Kategoria mężczyźni osiemdziesiąt kilogramów, kulturystyka i miejsce trzecie dla naszego reprezentanta Roberta Proniewicza. Miejsce drugie dla Karola Kasprzyka ze Starachowic i zwycięzcą został Sebastian Macek, Piekary Śląskie.
Wielkie brawa dla Roberta Proniewicza, ale to nie koniec medalowych emocji dla sympatyków, kibiców klubu sportowego Paco. Przed nami jeszcze trzy dekoracje i co najmniej cztery szanse na medale. Nie wierzę, Andrzeju, że w następnej kategorii Paweł Gałęzowski nie znajdzie się na podium na pierwszym bądź drugim miejscu.
No chciałem, tak jak mówię, tutaj liczyłem, że Robert będzie na pierwszym. Po cichu, tylko nie chciałem po prostu mówić od razu, ale moim zdaniem, moim zdaniem yy, tutaj powinien, powinien ich wykosić.
Ja myślę, że każdy z tych trzech zawodników te miejsca mogły być równorzędne, zarówno ten, który był trzeci, czyli Robert, mógł być pierwszy i ten, który był pierwszy, mógł zająć miejsce trzecie.
Jeżeli, jeżeli byśmy oceniali pod względem masy mięśniowej, pozowania, yy, sylwetki takiej masywnej, to na pewno tutaj Robert z nich jest najlepszy. Jeżeli chodzi o definicję i tak dalej, rzeźbę, to ci zawodnicy może mają lepszą.
Przed nami najlepszy zawodnik kategoria osiemdziesiąt kilogramów, Sebastian Macek, Piekary Śląskie, a przed nami już dekoracja kolejnej kategorii, kategoria dziewięćdziesiąt kilogramów mężczyzn. W tej kategorii oglądaliśmy siedemnastu zawodników i wśród nich reprezentantów klubu sportowego Paco. Z numerem trzydziestym trzecim występował Bartosz Chęcik oraz z numerem sto dwadzieścia cztery Paweł Gałęzowski.
Sebastian Macek, zwycięzca kategorii kulturystyka osiemdziesiąt kilogramów.
Paweł spisał się znakomicie, awansował do finału.
Teraz przejdziemy do kolejnej dekoracji.
Również bardzo